Cześć playerzy, witajcie w najnowszym gigu. Dzisiaj nauczymy się utworu od Krzysztofa Zalewskiego Miłość, Miłość. Zaczynamy! Jeśli chcecie być na bieżąco z filmikami na kanale, zachęcam Was do kliknięcia dzwoneczka i subskrypcji. Dzisiejsza lekcja nagrywana na rewelacyjnej gitarze Richwood A50, dostępna na nauczsiegrać.pl. Patroni, bardzo Wam dziękuję za wsparcie, dzięki Wam mogę robić to, co kocham. Następna lekcja już będzie z Waszego utworu, z Waszego głosowania, czyli Smells Like Teen Spirit od Nirwany. Ten utwór wybraliście. Wy również możecie wpływać na to, jakie utwory pojawiają się na kanale w głosowaniach. Macie również rozdania nagród i dostępne opracowania do druku, jeśli zaczniecie mnie wspierać już od 6 zł na miesiąc. Zapraszam Was, link znajdziecie w opisie filmiku. No to lecimy z akordami. Poznajcie je naprawdę bardzo dobrze, bo dość szybko się je zmienia. I ten utwór jest dość wymagający, jeśli chodzi o śpiewanie. Jeśli macie problemy z przekładaniem akordów, z łączeniem tego z biciem akordowym i łączeniem tego ze śpiewaniem, odsyłam Was oczywiście do platformy edukacyjnej uczesiegrać.pl, gdzie znajdziecie kurs pakiet startowy na gitarę. Akord C-dur to pierwszy palec na pierwszym progu na strunie drugiej, drugi palec na drugim progu na strunie czwartej i trzeci palec na trzecim progu na strunie piątej. Akord C-dur. Akord D-dur, drugi palec na drugim progu na strunie pierwszej, trzeci palec na trzecim progu na strunie drugiej i pierwszy palec na drugim progu na strunie trzeciej. Akord E-dur, pierwszy palec na pierwszym progu na strunie trzeciej, trzeci palec na drugim progu na strunie czwartej i również na drugim progu, ale na strunie piątej drugi palec. To jest akord E-dur. Akord E-moll pierwszym i drugim palcem w tym utworze łapany, drugi palec na drugim progu na strunie czwartej i pierwszy palec również na drugim progu na strunie piątej. I ostatni akord to jest akord B major. Możemy na niego powiedzieć akord H-dur, ale ja go tutaj w tej wersji i w jednej w sumie i w drugiej wersji, w tej prostej i w tej trudniejszej, gram go w ułatwieniu i gram tak naprawdę albo power chord, albo sam dźwięk H, tak? Więc jak będziecie chcieli, pokażę Wam, jak wygląda ten B-dur, jeśli byście się B major, czyli akord H-dur, jak wygląda. Czyli mamy trzy palce, tak jakbyśmy łapali akord A-dur, ale to wszystko jest na progu czwartym, na drugiej, trzeciej i czwartej strunie i do tego dokładałem poprzeczkę na drugim progu od piątej struny. Ale ja w ten sposób tego nie gram. W momencie, kiedy występuje akord B major, ja gram sam dźwięk H. Następnie, kiedy pojawia się akord D-dur, gram na piątym progu dźwięk D. Ok, spróbujmy z biciem akordowym. Bicie akordowe na 4, bardzo proste. Zagrajmy je sobie na martwych strunach. Dół, dół, góra, góra, dół, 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 góra. I jeszcze raz. Dół, dół, góra, góra, dół, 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 góra. Spróbujmy to zapętlić. Dół, dół, góra, góra, dół, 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 góra, dół, dół, góra, góra, dół, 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 góra, dół, dół, góra, góra, dół, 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 góra, dół, dół, góra, góra, dół, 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 góra. Jeśli macie problemy z tym biciem, cofnijcie sobie, zwolnijcie lekcję i poćwiczcie to jeszcze razem ze mną. Pierwszy akord to akord E-dur. Jeden schemat, następnie D-dur, również jeden schemat. Znowu akord E-dur, jeden schemat.
Znowu D-dur, jeden schemat. Znowu E-dur, jeden schemat. Znowu D-dur. Znowu E-dur. I znowu D-dur. Ok, spróbujmy ze śpiewaniem. Bez ciebie wszystko mi jedno i czuję, jakby mnie było pół. Uparta chmura nade mną, a chmura nade mną pozbawia mnie tchu. Oczywiście, jeśli będziecie chcieli i macie wyższy głos, możecie to śpiewać o oktawę wyżej, tak? Bez ciebie wszystko mi jedno. Dla mnie trochę ciężko. I czuję, jakby mnie było pół. Uparta chmura nade mną, a chmura nade mną pozbawia mnie tchu. Jeśli będziecie chcieli, śpiewajcie to po prostu oktawę wyżej. Ok, lecimy do przejścia przedrefrenowego, czyli pre-chorusa. W pre-chorusie występuje właśnie akord B major, czyli akord po polsku nazywany akordem H-dur. Ja tutaj gram sam dźwięk H, następnie dźwięk D na piątym progu, na piątej strunie, tak? Czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Możecie to zagrać również power chordem, czyli pierwszy, czwarty palec z progiem przerwy, tak? Odzywają się dwie struny, piąta i czwarta tylko i wyłącznie. Spróbujemy to zaśpiewać. Przy tobie znika całe zło przez otwarte okna. Przy tobie oddycham, zapominam się na chwilę. I jeszcze raz to samo, ale samym jednym palcem. Przy tobie znika całe zło przez otwarte okna. Przy tobie oddycham, zapominam się na chwilę. Możecie to też zagrać tym akordem w biciu akordowym, tak? Ale bardziej mi pasuje, żebyśmy to grali faktycznie basem albo power chordem. Ok, no to lecimy do refrenu. W refrenie akord C-dur gramy jeden cały schemat, akord E-moll gramy cały jeden schemat, natomiast na akordzie D-dur gramy dwa schematy. Spróbujmy od razu ze śpiewaniem. Ciebie więcej chcę, E-moll. Musi mi to przejść i D-dur dwa razy. I minąć mi miłość i inne słowa. Znowu C-dur. Nie potrzebuję słów. E-moll. Mówiłem ci to już, dopłyną donikąd, to tylko słowa. Trzeci raz. Ciebie więcej chcę.
musi mi to przejść i minąć mi miłość, mijamy sobie. Przejście. E-dur, jeden schemat, D-dur, jeden schemat. Znowu E-dur, jeden schemat i D-dur, jeden schemat. Czemu zatrzymać się nie da? I wchodzi po prostu kolejna zwrotka. Inny tekst, ta sama melodia, dokładnie te same akordy, co w zwrotce pierwszej. Następnie mamy kolejny pre-chorus, czyli przejście przedrefrenowe, czyli ten dźwięk H i dźwięk D, lub power chord, lub akord B i D. Następnie mamy ostatni refren i zagrajmy sobie ostatni refren, bo jest troszeczkę dłuższy. Cały czas dokładnie te same akordy, które mieliśmy w refrenie, czyli akord C-dur, E-moll i D-dur. Spróbujmy. Ciebie więcej chcę, musi mi to przejść i minąć mi miłość i inne słowa. Znowu C. Nie potrzebuję słów, mówiłem ci to już, dopłyną donikąd, to tylko słowa. Trzeci raz. Ciebie więcej chcę, musi mi to przejść i minąć mi miłość, mijamy sobie. A, o, o. Można drugi raz to samo, znowu C. A, o, o. I ostatni wers. Ciebie więcej chcę, musi mi to przejść i minąć miłość, mijamy sobie. I kończymy akordem E-dur, czyli w ostatnim wersie jest ta różnica, że nie ma tego minąć mi miłość, tylko minąć miłość. Nie ma tego słowa mi. No i poza tym wszystko jest identycznie. To już cały utwór Krzysztofa Zalewskiego Miłość, Miłość. Mam nadzieję, że lekcja Wam się podobała. Jeśli tak, bardzo Was proszę, kliknijcie łapkę, bardzo mi to pomaga. Napiszcie w komentarzach propozycje do swoich kolejnych utworów oraz czy udało Wam się zagrać ten utwór i jak w ogóle podobała Wam się ta lekcja. Jestem ciekaw, czy jesteście zadowoleni z tego, jak nagrywam tę lekcję dla Was. Trzymajcie się i widzimy się w następnym gigu. Cześć!